Pani dyrektor, e, Zarząd Transportu Miejskiego w tym roku e, świętuje swoje trzydziestolecie, więc e, postanowiliśmy to uczcić e, chyba w jeden z najlepszych sposobów, jaki, jaki można dzisiaj w czasach, w których się dba o ekologię.
Dokładnie tak, znajdujemy się na parkingu Parku Jedź Metro Stokłosy, gdzie posadziliśmy kilkanaście z trzydziestu drzew na trzydziestolecie Zarządu Transportu Miejskiego. Symboliczne działanie, ale pokazujące, jak bardzo Warszawski Transport Publiczny wspiera różnymi działaniami ekologię w naszym mieście. Oczywiście podstawowa rzecz to ekologiczny, ekologiczny tabor, autobusy nisko- i zeroemisyjne, parkingi takie jak ten, czyli możliwość korzystania, pozostawienia samochodu i, i skorzystania z metra, tramwajów i autobusów. Zielone wiaty. Na dzień dzisiejszy mamy już dwadzieścia sześć wiat, które są pokryte zielonymi dachami. Wszelkie inne działania proekologiczne, takie jak fotowoltaika na, właśnie na wiatach, ale też staramy się o dofinansowanie, o wsparcie na uruchomienie magazynów energii i paneli fotowoltaicznych właśnie na parkingach Parku Jedź, po to, aby produkować samodzielnie energię elektryczną, a przy tym również oszczędzać, oszczędzać środki.